O, serniczek, Marzenko, pieczesz.
A puknij się, czekoladę polską robię.
Jak czekoladę, jak ser widzę.
Dobrze widzisz, będzie ser w czekoladzie.
Coś ty znowu wymyśliła.
No co wymyśliła? Była już czekolada dubajska, anielska, francuska, no to czas na polską.
Dobra, nieważne, mów jakie składniki.
Potrzebujemy około 120 g twarożku śmietankowego, łyżkę sparzonych rodzynek, łyżkę skórki pomarańczowej kandyzowanej, łyżeczkę cukru waniliowego, tabliczkę białej czekolady i dwie tabliczki gorzkiej czekolady.
Marzena, jakoś tym razem tej czekolady nie czuję. Ser w czekoladzie, co to będzie?
To będzie wyjątkowa czekolada, takiej na pewno nigdy nie jadłeś, robię. W kąpieli wodnej roztapiamy czekoladę. Do formy wlewamy białą czekoladę. Na drugą stronę gorzką. I robimy wzorek. Czekoladę wstawiamy do lodówki do stężenia. W tym czasie przygotowujemy nadzienie. Do serka dodajemy łyżeczkę cukru waniliowego i dobrze mieszamy. Dodajemy rodzynki, łyżkę skórki pomarańczowej i ponownie mieszamy. Ale będzie pyszna czekolada. Na stężałą czekoladę wykładamy ser i równomiernie rozsmarowujemy. Zalewamy resztą czekolady. Równomiernie rozprowadzamy czekoladę i wkładamy do lodówki do całkowitego stężenia. Polska czekolada gotowa. Marek, chodź!
Pokaż, co ci tam wyszło.
Zobacz, jakie cudo!
Wygląda ładnie.
No to próbuj.
Jestem bardzo ciekawy smaku, no ale dobra, próbuję. Marzena, niebo w gębie.